Ja!
Witam Państwa na zabawie, pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Waldek, a wołają na mnie Cyc. Lubię piłkę i browary i zupełnie jak mój stary w życiu swoim to nie robię, kurde nic. Raz pod wozem, raz na wozie, tak się żyje w panderozie, którą czasem w telewizji polską zwą. Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, co zarobisz, to przepijesz, to wyrazić dzisiaj pragnę piosenką tą.
No! Chłopie!
Ojciec mój Ferdynand Wielki zdrada słabość do butelki, ale światem słabość każdy ma.
Chłopaki, ulżyjcie sobie, ara!
Czy se stoi, czy se leży, trzyma w rączce browar świeży, jak poprosisz, to ci może chwila da.
Dawaj, chłopaki,
Raz pod wozem, raz na wozie, tak się żyje w panderozie, którą czasem w telewizji polską zwą. Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, co zarobisz, to przepijesz, to wyrazić dzisiaj pragnę piosenką tą. Moja matka to Halina, w służbie zdrowia się wygina, poda basen to ma kasę, a jak nie, to kurna nic. Choć się mama bardzo stara, ledwo starsza na browara i w ogóle taka płaca to jest pit. Raz pod wozem, raz na wozie, tak się żyje w panderozie, którą czasem w telewizji polską zwą. Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, co zarobisz, to przepijesz, to wyrazić dzisiaj pragnę piosenką tą. Moja babka to Rosalia, ojciec dla niej to kanalia, babka raz w miesiącu rentę z ZUS-u ma. Lecz choć renty pilnie strzeże, ojciec zawsze jej zabierze, wtedy w domu jest rodeo na 102.
No, chłopaki, rozgrzaliście się trochę.
Witam Państwa na zabawie, pozwólcie, że się przedstawię, jestem Waldek, a wołają na mnie Cyc.
To może teraz rodeo! Rodeo!
I zupełnie jak
Rodeo! Panowie, my nie chcemy!
robię, kurde nic.
Mów za siebie, Andrzeju!
Raz pod wozem, raz na wozie, tak się żyje w panderozie, którą czasem w telewizji polską zwą.
Ja chętnie pobrykam! Panowie, panowie, ujarzmianie dzikiego boczka!
Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, co zarobisz, to przepijesz, to wyrazić dzisiaj pragnę piosenką tą.
5,50 za minutę plus dwa! No! No proszę!
Ojciec mój Ferdynand Wielki,
Wiesz, ja nie przypuszczałem, że to rodeo jest takie cool!
Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, co zarobisz, to przepijesz, to wyrazić dzisiaj pragnę piosenką tą.
No, kowboje! A co byście powiedzieli na małą strzelaninkę?
Moja matka to Halina, zdrowia się wygina, poda basen to ma kasę, a jak nie, to kurna nic. Choć się mama bardzo stara, ledwo i w ogóle taka płata to jest.
8,50 za nabój! 8,50 plus dwa! 8,50!